Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na początku każdej Eucharystii ksiądz podaje intencję, w jakiej sprawujemy tę liturgię. Jest to ta intencja szczegółowa, tak byśmy ją mogli nazwać. Dlaczego? Dlatego, że każda Eucharystia jest odprawiana najpierw za cały Kościół. I ma to bardzo jasne konsekwencje, które możemy oglądać w treści modlitwy eucharystycznej, tak ją nazywamy. I zauważymy tam, że są różne grupy w Kościele, za które się modlimy. Oczywiście również te zdania, które mówią o całym Kościele. Więc przychodząc na Eucharystię, powinniśmy przychodzić z intencją modlitwy za cały Kościół, bo taka jest intencja. Drugą intencją jest modlitwa za tych obecnych tutaj. Więc popatrz na swojego brata, albo siostrę, albo znajomego, albo nieznajomego obok. Gdy przyjdziesz tutaj na mszę, to za niego się modlisz. Z taką intencją powinieneś przyjść, że ja się chcę za niego pomodlić. I ta trzecia właśnie szczegółowa najczęściej mniej jest nam znana, bo zwykle ktoś przychodzi do księdza, prosząc, żeby się właśnie w tej intencji szczegółowej też pomodlić. I wtedy dlatego ksiądz ją podaje, żeby wszyscy wiedzieli. Ale o tych dwóch każdy powinien wiedzieć.
Dlaczego to takie ważne? Ponieważ Jezus wielokrotnie zwraca uwagę na intencję, z jaką coś robimy. Nie wiem, czy zauważyliście w różnych kontekstach, przy różnych okazjach, przy różnych działaniach. Jezus zwraca uwagę na to, co jest w twoim sercu. Dlaczego coś robisz? Dlaczego się modlisz? Dlaczego pościsz? Dlaczego udzielasz pomocy drugiemu człowiekowi? Dlaczego coś robisz? I ta intencja spotkania się tutaj jest też bardzo przez Jezusa podkreślona i Jezus pokazuje, że jeżeli twoją intencją jest spotkanie się w imię Jezusa, to On tu jest obecny. I przy każdej modlitwie, jeżeli wierzący przychodzą z tym nastawieniem, ja tu jestem ze względu na Jezusa, bo On mnie zawołał, ja usłyszałem w sercu, że tak jest i chcę tu być. W Jego imię się zbieram. Jeżeli ktoś zbiera się z jakiegoś innego powodu, to znaczy dla niektórych to jest na przykład piękny śpiew. Tak, pana organistę pozdrawiamy, bo pięknie śpiewa i każdy mówi, och, tu jest tak dobrze sobie pośpiewać. Ale śpiew nie jest ostateczną intencją naszego spotkania się. To znaczy on jest za małą intencją. Jezus mówi, jeżeli intencją twoją jest przyjść, żeby sobie pośpiewać, to ja nie wiem, czy ja tam przyjdę. Może czyjąś intencją być, no ksiądz mówi jakieś takie kazania, które gdzieś tam do mnie trafiają. To może być za mała intencja. I Jezus wtedy mówi, no nie wiem, czy ja na takie spotkanie przyjdę. Jeszcze ktoś może powiedzieć, o ja mam tutaj znajomych, ja dla tej wspólnoty przychodzę, porozmawiam sobie, miło się poczuję. To jest za mała intencja. I Jezus mówi, nie wiem, czy ja na takie spotkanie przyjdę. Jezus natomiast obiecuje tym wszystkim, którzy mówią, ja tu przychodzę ze względu na Jezusa. I Jezus mówi, tak, ja tam przyjdę. Ja tu się staję obecny. Ze względu na tę jedną intencję, która łączy 2, 3, 20, 30. Ja chcę tu być. Oczywiście na Eucharystii jest troszkę bardziej skomplikowana sytuacja, ponieważ Jezus obiecał, że jeżeli my będziemy sprawować Wieczerzę Pańską, czyli jeżeli będziemy Eucharystię, tak jak ją Kościół rozumie, celebrować, to On na pewno przyjdzie.
Już nawet bez względu na nasze intencje. To nie nasze intencje Jego tutaj ściągają, tylko to posłuszeństwo i to czynienie, co się Jezusowi podoba. Ale gdy popatrzymy na sedno sprawy, to to jest taka sama myśl. Dlatego, że jesteśmy wierni Jezusowi, dlatego, że robimy to, co On nam powiedział, nakazał, to czyńcie na moją pamiątkę, dlatego On jest. Zatem my wszyscy powinniśmy się łączyć z tą właśnie intencją czynienia tego, co Jezus chce uczynić. Czynienia tak, jak Jezus to dla nas przygotował. I wtedy możemy też rozumieć, że ja nie muszę grzebać w pamięci mojego sąsiada, znajomego, przyjaciela, co ty tam masz w tych intencjach. Bo naszą intencją jest czynienie tego, co Jezus nam powiedział. Tego, żebyśmy sprawowali świętą ofiarę, pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Jego. I my to robimy. I dlatego z tą intencją przychodząc, czynienia tego, co się Jezusowi podoba, mamy pewność, że On tu jest. A nasze intencje rzeczywiście się łączą razem. Dlatego tu przychodzę. Dla świętej ofiary. Dla tego znaku Bożej miłości. Tego, że Jezus ofiaruje siebie i ja się chcę połączyć z tym ofiarowaniem się Jezusa. I to jest, chciałoby się powiedzieć, finał dzisiejszej Ewangelii. Ale do tego, żeby ten cel osiągnąć, Jezus pokazuje co najmniej dwa kroki i ja chcę o nich powiedzieć. Pierwszy to taki, kiedy widzimy swoją słabość, że nasze intencje nie są takie najbardziej krystaliczne, kiedy my nie jesteśmy tacy bardzo doskonali, kiedy zdarza nam się zrobić coś niewłaściwego. I wtedy Jezus mówi, jeżeli widzisz kogoś, kto zrobił coś niewłaściwego przeciwko tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jezus chce likwidować wszystkie bariery między nami, żebyśmy mieli te czyste intencje. No bo wiemy, jeżeli pokłóci się rodzina, no to nawet mogą być w jednej kuchni, w jednej sypialni, w jednym pokoju, ale nie mieć jednej intencji, jednej myśli, bo jest myśl jedna i druga, zupełnie inne. Intencje, przeżycia, pragnienia nawet są przeciwne sobie. Dopiero w momencie, kiedy następuje rodzaj albo jakieś kroki w kierunku pogodzenia, pojednania, wtedy te myśli się łączą. Wtedy jest krok z jednej i z drugiej strony do tego, żeby być jednomyślnym. W małżeństwie, w rodzinie, wśród przyjaciół.
Ale też we wspólnocie, czyli wśród nas. Jeżeli widzisz, że ktoś coś niewłaściwego zrobił, to upomnij go. I Jezus mówi, żeby to zrobić z miłością, to znaczy w cztery oczy. Żeby nie wyciągać, tak jak mówimy, brudów na zewnątrz, tylko żeby porozmawiać z tą osobą w tym miejscu, gdzie ona coś niedobrego zrobiła. I wtedy rzeczywiście możemy stawać się tymi, którzy mają jedną myśl z tą nawet osobą, która coś gdzieś niewłaściwego czy uczyniła, czy postąpiła w sposób nie taki, jak się Panu Bogu podoba. I to, co Jezus powiedział, co jest dla nas zaproszeniem, zachętą, a nawet nakazem, żeby tak zrobić, jest skwitowane takim zdaniem: pozyskasz swojego brata. Dla kogo pozyskasz? Do czego pozyskasz? No pozyskasz dla Boga. Bo zrezygnuje on z tego, co było złe, kiedy zobaczy, że masz rację, że rzeczywiście, że to, co powiedziałeś, jest dobre. I jest to zachęta dla niego, aby on zmienił to, co niewłaściwe. Jeżeli tak się stanie, to ty zyskujesz tego człowieka dla Boga. Ale dlaczego mogłeś go zyskać dla Boga? Dlatego, że najpierw Bóg zyskał ciebie dla swojej sprawy. To znaczy, dlatego, że Bóg w twoim sercu obudził miłość do tej osoby i odwagę, żeby to powiedzieć. A żeby go upomnieć, żeby zachęcić, żeby mu pokazać drogę wyjścia. I wtedy łączycie się. Dlaczego? Dlatego, że potraficie ze sobą być coraz bardziej jednej myśli, ponieważ rezygnujecie z tego, co złe, z tego, co dzieliło w małżeństwie, w rodzinie, we wspólnocie. I to jest to narzędzie, którym Jezus chce, żeby każdy z nas się posługiwał. Żeby to upomnienie z miłością było sposobem pozyskiwania nas do rzeczywistej wspólnoty. Nie tylko tego, że siedzimy koło siebie w domu, w kościele, w pracy, ale że naprawdę zaczynamy tworzyć jakąś jedność, jakąś wspólnotę. I skutkiem takiego działania jest to drugie, o którym Jezus mówi, że jeżeli dwoje, dwójka, dwóch z was zgodnie o coś będzie prosić, to to otrzyma. Nie można zgodnie prosić, jeżeli się jest w niezgodzie. Jeżeli się ma różne intencje, różne zapatrywania, różne myśli w swoim sercu.
Więc jeżeli tutaj na mszy chcemy zgodnie śpiewać, zgodnie się modlić, zgodnie zanosić prośby, to oznacza, że musimy coraz bardziej to uzgadniać. To znaczy, że coraz bardziej chcemy być właśnie tacy przemienieni przez Jezusa, że wykonujemy to, co On do nas mówi, że robimy te kroki, które od nas zależą, na ile od nas zależą. Że chcemy być posłuszni Jezusowi. Najpierw w tym, że chcemy patrzeć na swoje intencje, dlaczego coś robię. Potem, że moje serce pragnie uzgadniać tę intencję działania z Nim, z Jezusem i robić to, czego On chce. I jeżeli On to szczegółowo pokazuje, tutaj choćby w napomnieniu, to ja jestem gotów zrobić to, czego Jezus ode mnie wymaga. Jestem gotów, aby Jezus pozyskał mnie dla swojej sprawy, dla właśnie tego, co oznacza pomoc tej drugiej osobie w takiej trudnej sytuacji, kiedy ona coś złego zrobiła. I w końcu dzięki temu ja mogę się z tą osobą razem modlić. Wtedy możemy razem mówić: Boże, pomóż nam, żebyśmy naprawdę byli w zgodzie, żebyśmy naprawdę potrafili się jednać, jednoczyć. Pomóż nam, żebyśmy potrafili współpracować. Pomóż nam, żebyśmy nie rywalizowali, nie kłócili się, nie zacinali się w swoich takich poglądach czy stanowiskach, od których nie chcemy odstąpić. I to wspólne wołanie staje się coraz bardziej, no właśnie tym, czego Jezus chce. To znaczy, żebyśmy z jednym sercem, z jednym pragnieniem stawali przed Bogiem. I wtedy możemy powiedzieć, że pracujemy nad jednością, pracujemy nad jedną intencją, pracujemy nad tym, żeby nas nic nie rozpraszało, nic nas nie niszczyło, nic nas nie dzieliło, ale tylko wtedy, kiedy będziemy dbali o to. O tę intencję, z którą przychodzę i intencję, z którą słucham słów Jezusa, które pokazują mi drogę, dają mi szansę. Warto więc zapytać siebie dzisiaj, czy ja jestem gotów wejść w ten proces, który Jezus dzisiaj pokazuje? Czy ja obejmuję refleksją to najpierw, dlaczego przychodzę na mszę? I kiedy tu przychodzę, czy chcę się uczyć tych Jezusowych zasad?
Tego, że potrafię upomnieć, potrafię przebaczyć, potrafię wyciągnąć dłoń do drugiego człowieka. Czy ja się chcę uczyć tej odwagi, bym ja najpierw był pozyskany przez Boga, a potem, żeby to moje wykonywanie Bożych dzieł pozyskiwało innych i budowało w nas jedność. Nie dlatego, że ja mam rację, nie dlatego, że moje jest ważniejsze, tylko dlatego, że Bóg ma rację. Tylko dlatego, że to On pokazuje, jak to zrobić, w jaki sposób tak właśnie budować. I słuchając Go, możemy coraz bardziej przybliżać się, jednoczyć, a w końcu rzeczywiście w Jego imię się spotykać, w Jego imię wołać i w Jego imię ostatecznie też zwyciężać. Amen.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Taką Ewangelię usłyszałam nie tak dawno na Eucharystii. Było to na początku znoszenia obostrzeń podczas pandemii. I po niej ksiądz powiedział krótkie kazanie, bo to było w tygodniu. Zapytał nas obecnych, po co tu przyszedłeś? Jaka jest twoja intencja, z którą tu przychodzisz? Czy to jest to, żeby Pan Bóg uśmierzył twój lęk? Czy żeby cię uzdrowił? To tak jak ci ludzie w Ewangelii, jak Jezus mówi im, że przychodzą, bo jedli chleb do syta, a nie dlatego, że widzieli znaki. Mówi, że Jezus wskazuje w tej Ewangelii, że mamy przyjść do Niego dlatego, dla Niego samego, że pragniemy Jego. Mówi, że nikt nie będzie pragnął ani łaknął, kto przyjdzie do Niego. Mówi, że On jest prawdziwym pokarmem i prawdziwym napojem, prawdziwym chlebem. Nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec posłał swojego Syna.
I tym kazaniem ten ksiądz bardzo trafił w to, co ja przeżywałam, bo właśnie przyszłam na tę Eucharystię po to, żeby Pan Jezus ukoił moje lęki związane z pandemią, które były wywołane pandemią. Bardzo trudno było mi być w domu, w odosobnieniu. I przyszłam na tę Eucharystię po to, żeby Pan Bóg ten lęk uśmierzył i sądziłam, że dobrze, że taką intencję w sobie, z taką intencją przychodzę. I wtedy po tym kazaniu zrozumiałam, że ja mam pragnąć Jezusa, mam pragnąć przychodzić do Jezusa, że mam pragnąć przychodzić po to, żeby dotknąć miłości, że mam się skupić na tym, że po prostu przychodzę dotknąć tego, który mnie zbawia, który jeżeli go spożywam, ten mi daje na wieki życie i koi moje pragnienie na wieki. I od tamtej pory pierwszą moją intencją, jaką w sobie wzbudzam, idąc na Eucharystię, jest to, żeby dotknąć miłości. Tak to zawsze sobie mówię, żeby dotknąć miłości, żeby spotkać tego, który mnie zbawił, żeby ucieszyć się zbawieniem, którego dostąpiłam. Owszem, wzbudzam też intencje takie dotyczące tego doczesnego życia. Dalej proszę Pana o różne rzeczy, ale aktualnie nawet widzę, że czasami zapominam o takiej intencji swojej osobistej, a pierwsze, o czym myślę, to to, że chcę każdego dnia przyjść i po prostu spotkać się z tym, którego najbardziej potrzebuję i najbardziej pragnę. Bardzo dziękuję.